Siema, cześć i czołem, Crazy Spike z tej strony. Gramy sobie w Terrarii. W tym odcinku budujemy dom, choćby nie wiem co. Jest to nasz quest na ten odcineczek. Trochę poczytałem, żeby nie wyjść na totalnego nooba. No ten koleś Kevin Guide, on pomaga, bo tu nie powiem, że nie. Ale na nieszczęście, no... No jest to po angielsku, co jest to jeden problem. Przynajmniej dla niektórych. A po drugie, no <laughs> za mocno kombinowałem w ostatnim odcineczku i przez to to nie wyszło. Jak widzicie, już mam na sobie co nieco. No trochę, trochę to jest mało powiedziane. Dosyć dużo mm, musiałem naryć w temacie i od groma miningu, od kopalnia, w kopalni się bawiłem. No, jest to po prostu pięćdziesiąt procent tej gry, jeżeli chodzi o zbieranie materiałów, chodzenie po mapie i kopanie. No, dzięki Bogu później idzie zrobić lepszy sprzęt. No ja jeszcze go nie mam, mam podstawowy, ale zaraz wyjaśnię co, gdzie i jak. Więc tak jak widzicie, ja kopię na samym dole, kopię, tnę na samym dole, przez co od razu całe drzewo z korzeniem idzie i możemy w tym miejscu sobie budować. Zaraz wyjaśnię co, gdzie, jak. No, odejdź mi stąd. Dobra, może tak, na początek zrobimy sobie trochę porządku. Tu sobie postawimy nasz domek. Teraz tak, gdzieś tu miałem dirt block. Ok. Jak widzicie, tą ziemię, którą kopiemy, możemy sobie później ładnie ustawić. No, jeszcze nie mogę. Fajnie, chciałem sobie tutaj zrobić. O, dobra, mamy prosto. Super. I teraz tak, budowa domu jest naprawdę banalna. <laughs> Ja ostatnio zrobiłem z siebie totalnego idiotę, jak próbowałem go zbudować. Jak widzicie, kładziłem po prostu drewno. Mam go dosyć sporo teraz, więc nie będzie to problem. Możemy przytrzymać myszkę. No dobra, ja sobie zbuduję coś takiego. Na początek będzie zamknięte pomieszczenie. Potem to się zmieni. W sumie mogłem pięterko... No. Diabła. Chodź tu. Chodź tu, ty zły, niedobry żelku. Dobra, jeszcze jednego mamy do walnięcia. Chodź tu. Dobra. Okej. Eee, gdzie to było drewno? Tutaj.
No dobra, na początek zbudujemy sobie tak. I zamkniemy to pomieszczenie, żeby był święty spokój. Okej. Nic nam nie wejdzie. To jest bardzo fajne, że są, zamkniemy coś drewnem, nic nam nie wejdzie. Pamiętajcie, że z drewna możecie sobie mosty robić, jakieś tam schody, wszystko. No okej. I teraz tak, kolejną rzeczą, teraz musimy sobie zbudować workbencha. Mamy workbencha, ładnie sobie go postawimy, no i super. W workbenchu przede wszystkim drzwi, dwie parki od razu. Teraz tak, żeby postawić drzwi, nie możemy ich stawiać w miejscu, gdzie już coś jest. Widzicie? Świecą się na czerwono. Więc no, musimy to na nieszczęście rozwalić. Mamy drzwi. Tutaj tak samo sobie zrobimy. Sorry, króliczku, ale wlazłeś. Dobra. E, kolejną rzeczą, która jest wymagana, jest tak. E, źródło światła. Ja sobie postawię Tiki Torch. Z pochodni i z trzy drewna. No pochodni widzicie mam pełno, a pochodnie sobie robimy tutaj. Z żelku i z drewna. Ja sobie może zbuduję je trzy. Jedną sobie przy wejściu postawimy. Drugą tu ładnie koło workbencha. No i jedną gdzieś tam na środku. Dobra, tutaj. Kolejną rzeczą, która jest potrzebna, żeby móc to nazwać domem, jest, jest, są krzesła i stół. Jedno krzesło, jeden stół. Krzesło jest, stół jest. Jeszcze nam krzesła braknie. O, jest krzesełko. A może sobie z tej strony. Widzicie, jak się obrócę, wtedy można w inną stronę. Dobra, i teraz potrzebne są ściany. To jest <laughs> czymś, czym to jest najgłupsze, a ja nie mogłem połapać się. <laughs> Ale okej. Okay. Tu macie dirt wall, stone wall, wood wall. No ja sobie zrobię drewniane. Klik sobie, nie wiem, ze setkę. No, jeszcze. I to jest otoczenie. I to jest zbudowany dom. Teraz możemy wybrać, do kogo ten dom będzie... A, nie miałem się tego wyrzucać. Możemy wybrać, do kogo ten dom będzie należał. Doszliśmy na dom, póki co jest ten Marty. I klikamy. I to już jest dom Martiego. Ale żeby było ciekawiej, ja zrobię z niego piętrówkę jeszcze.
Bo mam zamiar tutaj parę rzeczy jeszcze zbudować sobie w nim. Dobra, coś takiego. E, tutaj zrobimy sobie coś w rodzaju takiej fajnej wyskoczni. Wyskoczni. Możemy sobie przez to skakać, żeby to ładnie wyglądało. E, gdzie to jest? E, nie woodwall. O, jest. Wood platform. Platforma. Tylko tutaj już schrzaniłem. No dobra, to już cię rozwala do końca. Gdzie jest ta moja platforma? O, przez to widzicie, możemy sobie skakać góra, dół, góra, dół. Tu jeszcze do góry sobie postawię jakieś dwie tiki torcze. Skacz. Wolę tu na razie postawić, żeby mi do góry coś nie wchodziło, jak Harty, jak nasz guide będzie chodził. Mhm. Gdzie ja je mam? Te moje pochodnie diabelskie. Tu. Dobra. E, oczywiście od razu tu sobie zrobimy. Gdzieś tu jeszcze miałem. I nie widzę oczywiście, jak na złość. No dobra. No to sobie... Uhuhu. Sianka żeś tu robił. To trzeba i zebrać. I się chowam z powrotem. Dobra. Ej, miałem iść budować, a ja tam do góry. Gdzie jest drewniany łom? No. Oj, widzicie, ile drewna poszło? Gdzie mi ten woodwall wylądował? Jestem już taki ślepy. No, a pod zero go mam. Wiem, że dom na razie jest, a nawet ładny. <laughs> Nie jest super, ale może być. E, dobra, kolejną rzeczą, która jest potrzebna do dalszych upgrade'ów siebie, osoby własnej, to jest tak. E, przede wszystkim piec. dwadzieścia stone bloków, drewno i pochodnie. Ja już mam ten piec zbudowany. Sobie go postawię piętro wyżej.
Przy piecu możemy robić sobie sztabki, które są niezmiernie potrzebne. Jak widzicie, ja mam dosyć dużo tych materiałów. Uwierzcie mi, że chyba z dwie godziny zbierałem i ich poszukiwałem, <laughs> żeby się przygotować. Jest ich, one są strasznie randomowe, niektóre są małe, ma strasznie małe ilości, niektóre są strasznie duże. No ja się trochę naprawdę narobiłem, nachodziłem, żeby to ładnie zbudować. Dobra, copper bar, super. Tungsten bar. Dobra, jest. Platinum bar, no jedna. Lead bar. Ale załóżmy na razie tyle. No i dobra. I teraz co zrobimy z tymi sztabkami? Żeby coś z tymi sztabkami zrobić, potrzebujemy anvila. Lead anvil. No i mamy. I z niego się robi dopiero fajne rzeczy. O. No i dobra, to jest, widzicie, stare E Q, a tu już są nowe. Lead Pickaxe, Lead Axe, Lead Hammer, Lead Broadsword, Lead Short Sword, wiaderko, o, lepsze drzwi już są. Heavy Workbench, o, to na pewno sobie zbudujemy. Bathtub, o, toaleta, cooking, super, super, naprawdę fajne rzeczy są. Tungsten Pickaxe. A jestem ciekawy, czy mogę zbudować sobie minecart. Let's Riders. No super. Dobra, ja tylko chciałem zobaczyć, czy... Bo wiem na przykład, że trzeba mieć później lepszy piec, żeby lepsze, lepszy towar budować. Aha, i tu są, no dobra, super. E, możemy sobie postawić, widzę, tory, po których możemy sobie pojeździć. Lead fence, ogrodzonko. No mnie tylko interesuje, czy Heavy Workbench. No dobra, zbudujemy ciebie. Gdzie cię? No dobra, tu cię postawimy. Co mi dajesz, Heavy Workbenchu? Statuę, okej. Wszystkie litery alfabetu widzę. Metal Gate, Workbench to mamy. Platinum, Brick, to nas nie interesuje. Dobra, póki co chyba mamy za słabo, za mało rzeczy w E Q, żeby cokolwiek z tego budować. Lead bar.
No dobra, może sobie zbudujemy trochę Tungusta Helmet. <laughs> Przede wszystkim korzystamy dużo z Speed Axe'a. Sobie zbudujemy jednego. Teraz z tej starej wersji. I jeszcze bym potrzebował Tungusta Axe. Go się też będziemy. Ten tungsten jest po prostu lepszym materiałem. Mhm. Ja mam dylemat, co tu. Dobra, zrobimy sobie tak. Dobra, i może teraz zbudujemy sobie Lead Hammera. Trochę lepszy osprzęt oczywiście. I co się stało? Więc leada już nie mogę budować. Nie fajnie. Czyż mi jakiegoś towaru zabrakło? Powinien mieć możliwość budowania... Copper helmet, copper... A, dobra, jest, zgadza się. Widzicie, to jest bardzo podobne do drewnianej, drewnianej wersji. E, dobra, zrobimy sobie tak. Copper grips. Plus dwa do defensa. No wiadomo, to to zakładam od razu. Copper helmet. Sobie też założymy. Gogle sobie może na razie zostawimy. A i to by było na tyle. No szkoda, że nie udało mi się podstawowej broni zrobić. Ile to strasznie wchrzaniło. Ale mamy trochę lepszego osprzętu, więc z tego się bardzo cieszę. No i jak sami widzieliście, e, tego towaru naprawdę <laughs> bardzo długo zbierałem. Od groma. Wiem, że jeszcze idzie tu upgrade'ować dużo rzeczy, ale no coś, na razie mam za mało. Na pewno będę się starał e, iść w teren zaraz i spróbować minić, bo na pewno z tym towarem robi się to e, o wiele szybciej zbudowanymi. Dobra, póki co wielkie dzięki za oglądanie. Widzieliście, jak się stawia dom, jakie są jego idee, idee, a my się widzimy już następnym razem. Dziękówka i na razie, cześć.